Witajcie moi kochani, witamy się na przeglądzie w Kiku. Trochę będzie Wielkanocy, trochę będzie e, rzeczy do ogrodu. Zobaczcie, mamy tutaj takiego królika i on jest za dziesięć złotych. Zobaczcie, ile jest piękności. Tu mamy taką doniczkę, do której możecie sobie włożyć jakieś kwiaty, bądź wysiać rzeżuchę na przykład z takimi zającami. Pierwszy raz widzę taką doniczkę z takimi zajączkami. Bardzo ładna, duża, jak widzicie, i kosztuje dwadzieścia złotych. Pamiętajcie, jeżeli nie subskrybowaliście mojego kanału, możecie zrobić to teraz, wciskając czerwony przycisk. Będzie mi bardzo miło. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie bardzo dużo pomaga w rozwijaniu mojego kanału. Jeżeli czegoś nie, nie pokazuję, to pamiętajcie, że to już jest u mnie na przeglądach. Zobaczcie, mamy tutaj następne jajo z takim futerkiem. No i jak zwykle w Kiku wariuje mi to e, światło. No i niestety, niestety nie podam Wam chyba tej ceny. osiem złotych chyba kosztuje. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, ok, złapało. Dobra, pokażę Wam również złote króliki. Taki ładny złoty króliczek. I on również jest za dziesięć złotych. Jak ktoś ma dekorację złote do domu, to, to, to jest bardzo ładna dekoracja. Przechodzimy dalej. O, jeszcze tutaj tak. Zobaczcie, tu jest biały króliczek, zajączek z, ze złotą marchewką. I on jest w kwocie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, chyba dobrze widzę. Przepraszam za takie zbliżenia, ale jak w sklepie nagrywam, to po prostu próbuję to złapać. Ale tak, chyba osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Te małe ceny tylko mi tak ciężko jest wyłapać. Już te większe jest, e, są ok. Dobra. Mamy tutaj serwetki. Serwetki w jajeczka. E, Za pięć złotych. Przepraszam za mojego pazura. Znowu uderzyłam. Jak wiecie, sięgam w te półki i tak czasami w coś uderzę i znowu mi odprysnęło, także przepraszam z góry. Tu mamy również za pięć złotych. Takie piękne tulipany.
Dobra, przechodzimy dalej. Jeżeli macie ochotę na lampiony, tu mamy lampiony metalowe. I ten lampion metalowy kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ten duży sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jajek, jajeczek, zajączków, króliczków, no naprawdę wszystkiego, aż aparat <laughs> wariuje. Dobra, już chyba nie będzie problemów. Przepraszam Was za to. E, tu mamy ptaszki, taki różowy i ten jest większy. I on kosztuje osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. I są różne kolory. Zobaczcie, tu mamy taki jasny różowy, biały, zielony. I możecie sobie dokupić od razu tutaj takie świeczniki i mniejsze ptaszki. Tu mamy mniejsze ptaszki i ten mniejszy. Zobaczcie, pokażę Wam, o ile mniejszy jest od tego. I już Wam mówię cenę. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje ten mniejszy. Dobra, ale fajne rzeczy. Zobaczcie, takie biało-drewniane. Oczywiście całość jest z drewna, tylko to jest pomalowane, ale bardzo fajnie wygląda. Um, I kosztuje dwanaście złotych. Tu mamy serduszko. Jeszcze, jak widzicie, jest również motylek. Jest motylek i jest, jest jeszcze ptaszek. Bardzo ładna dekoracja. Tu mamy słoiczki. Ups, coś się tam pozaczepiało, to Wam tak pokażę. Tu mamy bezbarwny. Jak widzicie, jest różowy, żółty. Za chwilę podniosę Wam ten żółty, żebyście mogli sobie zobaczyć. No fajne, powiem Wam, bardzo fajne. Można sobie tam wrzucić jakąś świeczuszkę. Będzie super to się prezentowało. Na pewno fajny efekt będzie. Już mówię Wam, jaka jest cena. Cena to piętnaście złotych. Dobra. Takie piękności tu mamy. Przechodzimy dalej. Idziemy, idziemy. To wszystko już tutaj Wam pokazywałam. Tak sobie zerkam i patrzę, co by tutaj Wam nowego jeszcze pokazać. O tak, i widzę, już widzę.
To są nowości w Kiku. E, wiem, że były już takie małe, ale to są większe. I ten większy, no tak. I ten większy jest za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i tu ja trzymam biały. Zobaczcie, tutaj mam taki różowy i również taki, taki powiem Wam, że to jest taki podfiolet, ten po lewej stronie wpadający. Taki pastelowy, bardziej fioletowy kolor. Ale tutaj są mniejsze, jeżeli ktoś woli mniejsze. O, to jest właśnie ten taki troszeczkę wpadający we fiolet. I już Wam mówię, ten mniejszy jest za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tak, dobra, stawiam wazony. Przechodzi-, przechodzimy dalej, nie byłabym sobą, gdybym nie pogrzebała w kartonach. Zobaczcie, jakie nowości w Kiku będą. Zerkajcie już do swoich sklepów, ja tutaj dopiero w kartonach pogrzebałam. piętnaście złotych, oczywiście mam pozwolenie od um, tej pani, która tutaj to wszystko e, wyładowywuje na półki, że tak powiem. Zobaczcie, jeszcze Wam jaki pokażę. No super po prostu, ja nie mogę się y, oprzeć. Wyszłabym chyba z tymi wszystkimi dekoracjami. Patrzcie, jaki super talerzyk z takim zajączkiem. I on jest w kwocie piętnastu złotych. Możecie sobie tam cokolwiek położyć, nie wiem, rzeżuchę, jajka, cukiereczki, ta, albo te jajeczka takie czekoladowe, gałązkę jakąś, no naprawdę przepięknie wszystko będzie wyglądało. Tu mamy taki kolor, tu akurat są dwa kolory, właśnie ten różowy i ten taki zielony wpadający w niebieski. I tak samo tutaj też są, ale jeszcze Wam pokażę, bo pani mi tutaj wyciągnęła, że są jeszcze te podwójne różowe. No przepiękne, można komplecik sobie zrobić. E, także tak to wygląda. No bardzo fajne są, bardzo mi się podobają. E, idziemy dalej. Mm, potrzebujecie może jakiś e, pudełek e, do na przykład ciasteczek świątecznych, świątecznych, może ktoś robi. E, I pudełeczka mamy po dziesięć czterdzieści dziewięć, tu takie, takie dwa króliczki, e, ale tu mamy również um, takie w takim kolorze i one jest również w takiej samej cenie. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy talerze takie metalowe. Zobaczcie, jaki fajny zając siedzi. I ten talerz kosztuje cztery złote. Ale zerknijcie, tutaj mam jeszcze inny wzór. Tutaj jest jeszcze Wesołych Świąt, Happy Easter. Dobra. I przechodzimy do ogrodowych um, dekoracji. Mamy dwa stoliki, jak widzicie. Jest mniejszy i jest większy. One są tu takie jakby mm, z takich kamieni. I ten mniejszy kosztuje sześćdziesiąt złotych, A ten większy, już szukam ceny, ok, jest tutaj, a ten większy jest za siedemdziesiąt złotych. Także bardzo fajnie, bardzo ładnie wyglądają. Następnie kwietnik, tylko niestety nie jest rozłożony, nie wiem jak on wygląda po rozłożeniu. Ten kwietnik jest w kolorze takiego kremu i on jest za sto dwadzieścia złotych. Już Wam troszeczkę przejadę. Kwietnik jest na trzy kwiaty, także tak się prezentuje. I chcieliście jeszcze troszeczkę takich ogrodowych rzeczy, już to wszystko zaczyna wchodzić, więc pokażę Wam takie duże, bo zobaczcie, naprawdę to są duże lampki L E D owe. I one są po czterdzieści pięć złotych. Matko, chyba, ale chyba tak. No tak, nie mylę się, ale chyba wiem już dlaczego. Już Wam tu pokażę, jak ona się, widzicie, ona się tak zapala, a one się tak jak, mm, palą jakby świeczka. No, ale czterdzieści pięć złotych, ale one są naprawdę duże. Takie, zobaczcie, widzicie te stoliki? O, zobaczcie, one są duże. No i przechodzimy dalej. Jeżeli ktoś będzie potrzebował konewki, mm, a myślę, że wszędzie jest potrzebna, ja mam w domu jedną swoją, jedną mojego synka mniejszą. Tu mamy dziesięciolitrową i dziesięciolitrowa w Kiku kosztuje osiemnaście złotych. Nie ma innych kolorów. Tu na razie widziałam tylko czarny. Dobra, próbujemy ją tutaj wcisnąć z powrotem. Dobra, jest, siedzi. Dobrze. I teraz Wam pokażę taką filiżankę. A może nie, poczekajcie. Tu jeszcze widzę coś, coś fajnego. Tu mamy jeszcze inną konewkę. Konewka do dekoracji. Można po prostu ją samą postawić, można tam posadzić kwiata. Fajna, naprawdę bardzo ładna. osiemnaście złotych. Piszcie w komentarzach, czy też jesteście takie, e, e, takie ogrodni-, ogrodnicze. Ja uwielbiam takie ogrodnicze e, dekoracje. E, poczekajcie, już Wam powiem cenę. siedem złotych kosztuje. Uwielbiam kwiaty, uwielbiam ogród, grzebię w tym swoim ogrodzie. E, także no nie potrafię bez tego żyć. Dajcie znać, czy też lubicie kwiaty, czy lubicie e, siać warzywa. Ja to po prostu kocham. E, I tu mamy taką zawieszaną za dwanaście złotych. Zawieszaną taką metalową. I zerknijcie na filiżankę. Filiżanka duża, no aż ciężka, powiem Wam. E, można sobie tutaj też wsadzić jakieś kwiatki. czterdzieści pięć złotych kosztuje. Ona jest taka mm, jakby z betonu chyba, tak? Tak mi się wydaje. Poczekajcie, postawię ją.
Zerknijcie, jaka sowa. Niestety nie dam rady jedną ręką jej podnieść. No ale żaba chyba wygrała. Nie wiem, jaka jest cena, bo jest pod spodem, a są ciężkie. Więc może następnym razem zerknę i po prostu jeszcze raz Wam to nagram. A zerknę sobie, zanim zacznę nagrywać. Mm, Okej, mamy następne lampy ledowe, ledowe, solarne do ogrodu. Tu są kule i kule mamy w kwocie dwudziestu pięciu złotych, ale one są również takie większe. E, tu mamy takie z takimi diamencikami, one są za piętnaście złotych, ale wydaje mi się, że już trochę to podrożały, bo mi się zdaje, że kiedyś były tańsze. I tu mamy takie zwykłe. Dobra, jeszcze może pokażę Wam te, bo takie mi się też podobają. Mm, takie domki i one są po dwanaście złotych. dwanaście złotych takie wbijane w ziemię, ale jeżeli ktoś nie chce, tylko chce do powieszenia, to mamy tutaj takie wiszące. I te wiszące y, są za dwanaście złotych. Y, I tu mamy kolor czarny, szary i biały. Ok, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, cześć!